Pokażę, jak skonfigurować sterowanie mostkiem Wi-Fi w trybie bezpośrednim, czyli w najprostszym możliwym rodzaju połączenia. Tryb bezpośredni jest to taki tryb, w którym łączymy się z siecią Wi-Fi tworzoną przez ten mostek. Zasilanie urządzenia jest włączone, wchodzimy w sieci Wi-Fi i mamy do wyboru sieć ElegantLED 2643. 2643 są to cztery ostatnie cyfry numeru seryjnego. Wybieramy tę sieć i mamy pytanie o hasło. Hasłem jest cały numer seryjny. Wpisujemy ten numer, naciskamy połącz i jesteśmy już połączeni z siecią ElegantLED. Teraz uruchamiamy aplikację ElegantLED ściągniętą ze sklepu Google. Mamy pytanie o pozwolenie do dostępu do lokalizacji urządzenia. Zgadzamy się. I wybieramy tutaj tryb bezpośredni. Nie tryb sieci Wi-Fi, tylko tryb bezpośredni. I aplikacja uruchomiła się w trybie bezpośrednim, czyli w trybie sieci Elegant. Jestem teraz połączony z siecią Elegant. Aplikację mogę uruchomić również w przeglądarce internetowej. Uruchamiam przeglądarkę dowolną i wpisuję adres elegantled.com. I widzimy, że aplikacja nam się uruchomiła. To samo możemy zrobić na komputerze, który jest połączony z tą siecią. Wpisujemy identyczny adres elegantled.com i uruchamiamy stronę. Aplikacja uruchomiła się. Pokażę teraz, jak skonfigurować mostek Wi-Fi, aby połączył się z naszą domową siecią. Włączamy zasilanie urządzenia. W telefonie wchodzimy w ustawienia Wi-Fi, w szukanie sieci i powinniśmy mieć tutaj widoczną sieć ElegantLED i cztery cyfry. Te cztery cyfry to są ostatnie cztery cyfry numeru seryjnego. W tym przypadku jest to 2643. Łączę się z tą siecią i wpisuję hasło. Hasłem jest cały numer seryjny. Wpisuję ten numer, klikam połącz. Jesteśmy połączeni z siecią Elegant. Kolejny krok to ściągnięcie aplikacji ElegantLED ze sklepu Google. Ja już mam ściągniętą i zainstalowaną. Uruchamiam.
Jest pytanie o dostęp do lokalizacji, zgadzamy się. I kolejne pytanie, bardzo ważne, jest to tryb bezpośredni lub tryb sieci Wi-Fi. Nam chodzi o połączenie z domową siecią tego urządzenia, mostka Wi-Fi, czyli wybieramy tryb sieci Wi-Fi. I na tej liście powinniśmy mieć do wyboru naszą sieć. Rozwijamy listę i widzimy dostępne sieci. W tym przypadku interesuje mnie sieć Piwnica 2. Wybieram ją i wprowadzam hasło do tej sieci. Naciskam Ustaw. Mamy pytanie o pozwolenie na przełączenie Wi-Fi. Zezwalam. Chodzi o to, że telefon powinien teraz sam przełączyć się już na naszą domową sieć, czyli rozłączyć się z siecią Elegant i połączyć się z siecią domową. Jeśli tak się nie stało, należy zrobić to ręcznie. Zobaczmy, czy telefon zdążył się przełączyć, bo może się zdarzyć, że się nie przełączy. Nie, telefon jest dalej w sieci Elegant, czyli zamykamy aplikację sterownika, wchodzimy w sieci i sami łączymy się z siecią Piwnica, czyli przerzucamy telefon już na właściwą sieć. Jesteśmy w sieci Piwnica 2, uruchamiamy aplikację sterownika. No i widzimy, że nastąpiło połączenie poprzez sieć Wi-Fi, którą skonfigurowaliśmy, czyli w tym przypadku Piwnica 2. Czyli teraz mamy i dostęp do internetu przez Wi-Fi i możemy sterować oświetleniem, o co nam chodziło. Aplikację możemy uruchomić na dowolnym urządzeniu posiadającym przeglądarkę internetową i jest to tyle ciekawa opcja, że umożliwia nam sterowanie oświetleniem na przykład z poziomu laptopa. Aby uruchomić na laptopie ekran aplikacji, czytamy w aplikacji na telefonie, czyli tej pod ikoną ElegantLED, dolny pasek. Tutaj jest podany adres IP. Ten adres wprowadzamy w okno przeglądarki internetowej na komputerze. No i teraz wprowadzam adres z paska wyświetlonego w aplikacji na telefonie do przeglądarki internetowej. To jest ten adres, naciskam Enter i jak widać pojawił nam się panel sterowania oświetleniem, czyli w tym momencie możemy sterować nim też z poziomu komputera i wszystkie zmiany, które tutaj wprowadzimy, pojawią się również w aplikacji na telefonie oraz na wszystkich innych urządzeniach, gdzie jest ona uruchomiona.
Podczas instalacji taśm cyfrowych może się zdarzyć taka sytuacja, że będą zamienione kolory. Czyli tak jak w tym przypadku, na zielonym jest niebieski, na niebieskim jest zielony. Jedyny poprawny jest czerwony. Jak teraz ustawić kolory, żeby zgadzały się za każdym razem? Wchodzimy w ustawienia w aplikacji, wchodzimy w ustawienia kołem zębatym w rogu ekranu, dotykamy pola zaawansowane i teraz wyłączamy zasilanie sterownika, który chcemy skonfigurować i włączamy je ponownie. Teraz dotykamy pola rozpocznij i na początku taśmy pojawiają nam się trzy kolory: czerwony, niebieski i zielony, a powinny być w kolejności czerwony, zielony, niebieski. Teraz dotykając pola w aplikacji naciskaj, aby zmieniać kolejność, ten przycisk, doprowadzamy do tego, aby kolory były w takiej kolejności, czyli czerwony, zielony, niebieski. Teraz będzie wszystko ok. Przy okazji możemy włączyć lub wyłączyć mikrofon tym polem, ale jest to funkcja, która już nie ma związku z kolorami, tylko umożliwia nam znieczulenie sterownika na muzykę. Po wykonanej konfiguracji wyłączamy zasilanie, odczekawszy uprzednio minimum 2-3 sekundy przed wyłączeniem i włączamy ponownie. Sterownik jest już przekonfigurowany, kolory będą się zgadzać. Tak jak widać na filmie, kolory odpowiadają temu, co wybieramy z koła barw. Teraz pokażę, jak sparować sterownik, czyli to urządzenie, które jest podłączone do LEDów, z mostkiem Wi-Fi, czyli centralnym punktem naszego systemu. Uruchamiamy aplikację i wybieramy strefę, na której chcemy mieć ten sterownik. Mamy do wyboru 24 strefy. Niech to będzie pierwsza. Wchodzimy ołówkiem w ustawienia. Mamy przycisk rozpocznij parowanie sterownika. Naciskamy go. I teraz włączamy zasilanie sterownika LED i w przeciągu 2 sekund po prostu od razu po zasileniu wciskamy przycisk rozpocznij. LEDy zamigały, pojawił nam się typ sterownika i w tym momencie ten sterownik jest na pierwszej strefie. Na każdej strefie można mieć dowolną ilość sterowników. Nie ma tutaj limitu. Jest tylko limit ilości stref, który wynosi 24. W tej chwili możemy już sterować oświetleniem.
Tą listą wybieramy efekty, które będą wyświetlały się na taśmie LED. Można zaznaczyć efekt 1 lub kilka, wtedy będą one się zmieniały samoczynnie pomiędzy sobą. Jeśli wybierzemy dwa, to ten suwak ustawia, co ile sekund ma się przełączyć efekt. My skorzystamy z efektu jeden kolor, który daje statyczne światło. Jest to efekt podstawowy. Mamy do wyboru kolor, jego nasycenie, tryb światła białego z regulacją temperatury barwowej od ciepłej do zimnej i tryb wielokolorowy. Z tym, że tryb wielokolorowy w przypadku efektu jeden kolor nie będzie działał, dlatego wybierzmy inny efekt. Zaznaczę kolory na przykład czerwono-żółte. Widzimy, że jest tylko żółty, ale jeśli wybiorę inny efekt, to już mamy te dwa kolory na taśmie. I teraz mogę wybrać inny ich zestaw. Dotyczy to w większości efektów, za wyjątkiem efektu jeden kolor, który jest statyczny. Należy zwrócić uwagę, że na przykład efekt tęczy zawsze będzie miał wszystkie kolory. Nie będzie reagował na manipulację tutaj. Ale na przykład efekt strzały ma efekt tęczowy, czyli wszystkie kolory, czerwono-biały, pomarańczowo-błękitny. Można oczywiście wybrać jeden kolor. Tak więc w zależności od wybranego efektu mamy różne możliwości regulacji, czyli ta plansza multicolor nie będzie działać w przypadku niektórych efektów i należy mieć to na uwadze. Strefom można nadać nazwy. Domyślnie jest to Elegant Room, ale możemy tutaj wpisać dowolną nazwę, jaka będzie korespondowała z rzeczywistym umiejscowieniem sterownika. Dajmy na to, że to będzie pokój po prostu. Zapis zmiany. Strefa nazywa się pokój. Urządzenie umożliwia zapamiętanie ustawień, czyli robimy sobie jakąś aranżację oświetleniową, niech będzie ta, na wszystkich strefach. Tutaj mamy tylko jedną, dlatego nie będę pozostałych ruszał, ale pamięć dotyczy jakby całego oświetlenia. Wciskamy ikonę pamięci i zapisujemy. Aby zapisać ustawienia, należy przytrzymać dłużej przycisk. Ustawienia zostały zapisane. Teraz załóżmy, że coś zmienię. Na przykład kolor, o, i efekt włączymy statyczny.
Biały statyczny. Przywołam teraz z pamięci ustawienie, które zapisałem. Jak widać, wróciło do poprzedniego stanu i dotyczy to wszystkich stref. Pamięci można nazwać. Nazwijmy ją dzień, powiedzmy, niech będzie dzień. Pamięć ma swoją nazwę. Dodatkowo pamięci można wywoływać o określonych godzinach. W tym celu służy funkcja programy czasowe. Dotykamy ikony stopera i otwiera nam się takie okno. Tutaj są widoczne wszystkie nasze pamięci wraz z ich nazwami. Pierwsza była nazwana dzień, dlatego jest to tutaj widoczne. I możemy ustawić, włączając tę pamięć, aktywując ją, o której godzinie ma się ona uruchomić. Niech to będzie godzina 10. I teraz o godzinie 10 z każdego dnia zostanie wywołana ta pamięć, czyli ustawienia przyjmą stan spod tej komórki pamięci. Analogicznie możemy wywołać inne pamięci o innych godzinach. Pokażę jeszcze, jak usunąć ze sterownika zakodowane w nim urządzenia. Czy to będą piloty, czy to będą mostki Wi-Fi. Warto wykasować pamięć sterownika przed parowaniem, jeśli był on wcześniej używany, czy pochodzi z jakiejś innej instalacji, tak żebyśmy mieli po prostu świeże kodowanie. Jak to zrobić? Wchodzimy w aplikacji w ustawienia, dotykamy pola parowanie, mamy tutaj pole usuń sterownik, dotykamy go i pojawia nam się komunikat. W tym momencie włączamy zasilanie sterownika i od razu po włączeniu, czyli maksymalnie w przeciągu 2 sekund, dotykamy pola rozpocznij. Pokażę to teraz. LEDy powinny zamigać i w tej chwili sterownik jest już rozparowany. Nie ma możliwości sterowania nim. Lampka pulsuje wolno, nie miga.